Czym jest cud? Ciało, umysł i duch. Aspekty naszego istnienia, a tak często negowane, nierozumiane, wykorzystywane. Zobaczmy, jak traktujemy w naszym życiu codziennym te trzy kluczowe, potężne aspekty. Ciało. Ciało musi być piękne, musi być zdrowe, musi być sprawne, musi wyglądać, ma nas nie boleć. <laughs> Pełna roszczeniówka. Duch często jest zaprzeczany, że w ogóle nie istnieje, negowany bądź wpychany w jakieś ramy, gdzie nie może rozwinąć skrzydeł, ale tak naprawdę na co dzień niesłuchany. I umysł. Wielkie ego rozszalałe, natłok myśli raniących, rządzących, kompletnie samotnych. I z tego wszystkiego powstaje takie zamieszanie, że człowiek nie ma szans na szczęście, na ten spokój ducha, no bo przecież tego ducha neguje. Na to zdrowe ciało, bo ciągle je nadwyręża. Kiedy w pracy terapeutycznej zaczynamy wykorzystywać wszystkie te aspekty, nie pracujemy tylko z psychiką, nie pracujemy tylko z ciałem albo z duchem, nagle dokonują się cuda w tej terapii. Wszystko przebiega płynnie, skutecznie, trwale. Te zmiany są wielowymiarowe i niesamowicie wartościowe. Misją mojej szkoły jest nie tylko przygotowanie do zawodu tak ważnego i potrzebnego jak terapeuta, o różnych też alternatywnych, nietuzinkowych profilach, które bardzo mocno wiążą się z człowiekiem, które wiążą się z naturoterapią, tak jak refleksologia czy ustawienia systemowe, terapia holistyczna czy numerologia. Wszystkie te aspekty niosą ze sobą wspaniałą wiedzę. Jednak jeżeli nie połączymy tego z rozwojem osobistym, z głęboką przemianą terapeuty, który nie tylko wie, ale doświadczył, to terapia będzie spłycona, będzie powierzchowna, a terapeuta jest narażony na rezonowanie z pacjentem. Więc albo nie usłyszy tego, co powinien, albo nie zapyta, bo nie będzie jego umysł chciał dotknąć tego, co boli. Zatem w momencie, kiedy terapeuta przepracuje swoje traumy, przepracuje swoje doświadczenia, które jeszcze trzymają go w przeszłości, uwolni się od nich, zdobywa ogromny zasób i autentyczność pracy terapeuty. Dlatego cały proces kształcenia jest zbudowany na dwóch filarach: zdobywanie wiedzy oraz przejście ścieżki rozwoju osobistego i duchowego. Na co dzień prowadzę terapię. Głównie skupiam się na terapii mentalnej, terapii związanej z umysłem i jego meandrami. Dołączam do tego pracę z ciałem i pracę z duchem, bo wierzę w holistyczne podejście. Tak jak mamy cud, tak również i ten cud kontynuuję na swoich terapiach. Uczę na kilku kierunkach. Na kierunku terapeuta holistyczny, terapeuta psychotroniczny, terapeuta refleksolog i ayurveda. Głównie zajmuję się tym nurtem rozwoju osobistego i rozwoju duchowego. Uczę komunikacji, tej zewnętrznej i wewnętrznej oraz pushingu psychologicznego, który daje nam ogromną wiedzę w aspektach jakości naszego wewnętrznego ja, czyli jakie mamy potencjały i jakie mamy trudności, które będziemy musieli pokonać w naszym życiu, ale z jakich zasobów z kolei możemy korzystać, żeby to nam się udało. Ścieżka terapeutyczna, ścieżka rozwoju osobistego, jaką prowadzę na tych kierunkach, ma na celu przeprowadzić studenta od momentu, w którym jeszcze wiele ma do uporządkowania w swoim życiu, do momentu, w którym może powiedzieć: jestem dojrzałym terapeutą, doświadczonym i potrafię korzystać z tych zasobów.